Witam na moim kanale. Krótki spacer i będzie co robić. O, wody trochę. I jak widzimy, wiosna. Drzewa już zaczynają kwitnąć. Och, będą owoce na drzewie, to jest coś, a nie te kupne. Może trochę będzie wiać. Zobaczymy, czy fotele są. Może ktoś zdecydował się wziąć to. Trochę kropi co jakiś czas. No co zrobić? Mam nadzieję, że nie będzie z psami ludzi, bo to później się źle nagrywa. A wiecie, ja nie obcinam i nie wykreślam, co mówię, co robię. Po co to? Tu mieszkał bezdomny kiedyś. Ciekawe, czy jeszcze tam mieszka. Jak widzicie, drzewa już piękne. Fajnie, że filmiki się coraz bardziej przez Was ogląda, bo fajnie się patrzy, jak te słupki rosną. No, jest tam filmik, który ma 1000 wyświetleń, więc tylko brawa dla Was.
Taki mostek. Woda. Ryb to tu nie ma. Żaby to tak. Ech, idziemy dalej. Jakiś, nie, jest taki dzień kijowy. Człowiek zmęczony jest jakiś. Takie filmiki, co teraz nakręcam, mało są oglądane. Ale też taki filmik musi być. O, trochę tu przyszło rzeczy. O, niestety pani idzie z psem. A to tam na dole poczekam, może przejdzie. O, znikły fotele. Nie ma ich. Albo są dalej wrzucone gdzieś. No tu jak się popatrzy, to wszędzie coś leży. Widać most już. Więc no się już to. Może sobie jakąś gałązkę urwę pachnącą, wsadzi się do domu. No tak będę wracał. Puszek nie ma. Aż dziwne. Po sobocie. Idziemy zobaczyć do wody. Może akurat jak widzicie, drzewa ładne mają. Mirabelki to są te śliwki. Bardzo lubię zresztą. O, a tu coś się stało. To tak było odsłonięte? Nie wiem. O, wody jest mniej.
Śmieci nie na wiele nawet nie dołożyli. Tu wiadomo, że to było. Najważniejsze, że we wodzie nie ma. O, jedna puszka. Weźmiemy do kolekcji. O, małe. Patrzcie, jak tu bobry zrobiły porządek. Ciekawe, czy kiedyś nagram, jak robię. Tam było fajne miejsce, no ale niestety ktoś rozwalił, bo były ławki. Można było fajnie poglądać. No ciekawe, jak to te bobry, gdzie one tu pływają. Tu jest fajne miejsce do chodzenia w lato. Zobaczycie zresztą. Kaczki przyleciały tam. Idziemy dalej. Fajnie, jak wszystko się zielone robi. Przyjemnie jest chociaż. Ptaszki chociaż słychać.
Zobaczcie, powalone drzewo kwitnie. Jakiś samochód tu stał. Albo drzewo brał, albo chciał coś wyrzucić. Znając życie, to chciał wyrzucić pewnie. Ale ślimaków nie widzę. Drzewa jak z horroru. Tak, to tu powalono. O, tu jakaś dziura. Ktoś przywiózł coś i wrzucił do dziury, zakopał coś. Może jakieś zwierzę albo co, bo zdarzało się, że kilka razy widziałem kości od psa. Głowę psa też tu gdzieś widziałem. No niestety ludzie czasem swoje pupilki zamiast pochować ładnie, zarobić im jakiś ten, to wyrzucają do lasu lub w krzaki. Ale dziwne, bo nie ma tyle puszek, co zawsze. Zawsze tego tyle było. Normalnie, bo uwierzę, że przestają ludzie pić. Nie, piwo za drogie jest teraz. Piwo dla bogaczy będzie. Jak tak dalej pójdzie.
To nie znaczy, że przestają aż tak pić ludzie. Kupują. Tak mówili, że małe alkohole nie będą kupywać. Kupują cały czas. Nie ma tak, że nie kupują. Będą kupywać. No i tak ładny dzień. Można pospacerować. Jakieś filmiki ponagrywać fajne. Muszę przyjść tu po ziemię trochę z tych do doniczek na balkon. No to zaraz zakończymy ten odcinek. I taki musiał być luźny spacer.